Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie kiełbaśnica, e, że tak tą potrawę nazwę. A będzie to po prostu taki e, porządny, e, taki sycący gulasz z kiełbaskami, czy z kiełbasą. Ja do mojej potrawy wybrałem kiełbasę niezbyt drogą, bo uważam, że trochę szkoda. I kroimy w takie grubsze plastry. O, coś takiego. Używajmy kiełbasy tej, którą lubimy albo na którą nas stać. Rozgrzewam patelnię, głębszą patelnię lub garnek, jak ktoś nie posiada czegoś takiego. Wlewam troszeczkę oleju, ale nie za dużo. No i gdy tłuszcz już jest rozgrzany, wrzucamy pokrojoną kiełbasę. Pokroję dwie średniej wielkości cebule. Będę kroił w pióra. Cebulę mam pokrojoną, przemieszajmy kiełbasę. Jak jest taka, wiecie, kiełbasa dobrze przysmażona, ona jest wtedy dużo smaczniejsza. Zrumienioną kiełbasę zdejmujemy z patelni. Zmniejszam trochę płomień i wrzucam pokrojoną cebulę. No i ponownie mamy chwilę czasu, więc pokroimy pieczarek kilka, marchewkę, paprykę, papryczkę chili, bo to będzie, wiecie, pikantna potrawa. To będzie taki jednogarnkowy miszmasz. Widzicie, pieczarki niezbyt ładne. Takie mi zostały z poprzedniej potrawy i po prostu trzeba je zużyć. Często tak robię, że jak mi zostanie coś, to później wrzucam wszystko do jednego gara i robię pyszną potrawę. Tyle w zupełności wystarczy. Marchewkę kroję w plastry, ten cieńszy koniec, a ten grubszy w półplasterki.
Zerknijmy do cebuli. No i gdy cebula jest już zeszklona, dodajemy pieczarki, marchewkę, paprykę i papryczkę chili. Po prostu wrzucamy resztę warzyw. Pięknie i kolorowo. Teraz wcieram trzy ząbki czosnku. Wlewam niewielką ilość ciemnego piwa. To jest porter. Tyle powinno wystarczyć. I czekamy, aż piwo się zredukuje, odparuje. Możemy zwiększyć troszeczkę płomień. No i tak mniej więcej po dziesięciu minutach, tak pi razy drzwi, dokładamy łyżkę, taką czubatą, koncentratu pomidorowego. Połączmy. Musimy chwilę podsmażyć, wtedy koncentrat nie będzie taki surowy, a nabierze głębszego smaku. Pamiętajmy, żeby nie dodawać cukru dla zrównoważenia smaku, dlatego że porter po odparowaniu staje się karmelkowy, delikatnie słodki. No i teraz, gdy już mamy podsmażony nasz koncentrat, dodajemy czubatą łyżkę ostrej, dobrej musztardy. I teraz możemy przyprawić, słuchajcie, trochę czerwoną, słodką papryką, bo ostrą już dodawaliśmy papryczkę chili, prawda? Oczywiście o soli zapomnieć nie możemy. Świeżo roztarty czarny pieprz dodajemy. Jak już mamy to wszystko przyprawione, wrzucamy ponownie kiełbasę. Nie chciałbym, żebyśmy mylili tą potrawę z leczo. I zalewam bulionem warzywnym. Ale bulionu nie dajemy zbyt dużo, bo kiełbaśnica musi być gęsta.
Przykrywam i zostawiam na małym ogniu na dwadzieścia minut. No i minęło jakieś dwadzieścia minut, więc czas pokroić korniszony. Zobaczcie, one są takie malutkie i one są delikatnie cierpkie, więc za dużo ich też nie dajemy. Tylko dla podbicia smaku. Spójrzcie tylko, jakie cudo, a jak pachnie. Przykrywam i zostawiam na kolejne dziesięć minut. W tym czasie pokroję sobie pęczek natki pietruszki. Pamiętajmy, że zielenina jest w potrawach bardzo ważna. I czekamy, bo natkę pietruszki dodam na sam koniec, przed podaniem. No i wszystko mamy gotowe, słuchajcie. Wrzucam natkę pietruszki, wyłączam i spróbujmy. Tą potrawę również możemy sobie zapasteryzować w słoiki. Na przykład kierowcy ciężarówek. Idealne, słuchajcie, rozwiązanie na obiad w trasę. Spójrzcie tylko. Można ugotować sobie do tego ziemniaki, można podawać to z pieczywem. Ja nie mam ani jednego, ani drugiego, więc tak spróbuję. Mm. Pikantny, lekko pomidorowo, musztardowy sos. Do tego pieczarka, papryka, trochę kiełbasy. Mm. Po prostu petardina. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego.